Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z na kanale Zone Seweryn.
No witam.
Jest to kolejny odcinek z trybu skrzydłowy. Po raz kolejny gramy na mapie Nuke, nie wiem już który, po raz który to będzie już.
Rozwalamy rywali. Nie! osiem H P jeden ma. osiem H P. A, już zabiłeś gościa. Za tym jest kosy, kuźwa walnął. Jak nie patrzyłeś mi dużych drzwi.
To chyba fajnie.
No. O, bardzo dobrze.
Wiem. Bardzo słodko. O to chodziło. Oni mają mały ping. To niedobrze. Uważaj, bo coś tam idzie. Mata.
Dało cię broń.
Wszystko przez to, że kijowego smoka dają.
Jest. pięćdziesiąt siedem dostał jeden. Dobrze, ma dwadzieścia trzy H P. Nawet mogłeś kałacha nie wziąć, ale dobra.
A gdzie on jest?
Może już szedł nawet. Nie, widziałeś po prawej. Ej! Ach. Aj, karamba. Brawo. Ale ty masz takie dziwne ruchy, naprawdę. Za szybko reagujesz.
Mm, mm, mm. Trochę chyba znowu mi...
Nie pomyślałeś trochę, no.
Nie, nie pomyślałeś, tylko chyba znowu mi trochę dawało mnie do przodu. <laughs>
Po prostu chciałeś szybko go załatwić, kurde, ruszyłeś nawet bez broni.
Przez siebie ruszyłem bez kewu. <laughs>
Kameczka. Dwójka była na raz.
No, skoro on ma W P, to fajnie, ja się cieszę z tego powodu też.
W sumie ty miałeś szansę, no ale mogłeś dwójkę na raz załatwić. Na full auto jest dwójka, leży.
Pamiętacie, kiedy ostatni raz na odcinku pojawił się S G?
A W P. Idzie na klu-, idzie na te drzwi. Wszedł już ci. Możecie na plecy iść. Chodź po prawej stronie tutaj.
Hm. Ciekawe.
Idzie, idzie, idzie. Brawo.
Nice.
O to chodziło teraz. <clears throat>
Twoje prawdziwe umiejętności, no. Ten mi znów chciał z kosy walnąć, no. Nie, no nie wytrzymam. Ten jeden typ, który co chwilę z kosy idzie.
osiemdziesiąt cztery.
Brawo. Dawaj, dawaj, plantuj. Wychodź, wychodź.
No spokojnie to muszę rozegrać. Flash leci.
Podchodzi od lewej chyba. Nie.
Od prawej.
Ruch prawo. I totalnie idzie.
Jak tam twoje asysty?
No fajnie.
<laughs>
Are you father? Czemu on daje osiemdziesiąt osiem w jeden mu dałem? Jebać tą skuteczność M-ki, która szybsza jest niż światłość. Niż y, ten.
cztery, cztery, cholera. Słabo.
Powiem.
Ta twoja ilość A P jest po prostu przepiękna.
Jest kill. <laughs> No.
Dodatkowo masz tam pakę jeszcze.
No. To chyba typ teraz jest, mi się wydaje, tam za chwilę będzie.
Nie wiem, co się patrzeć. Dobra, patrzy się okno.
Po co? Nie patrz się okna w ogóle. Okno niech cię nie tyczy.
Mnie nie interesują drzwi teraz. <laughs>
Po prostu na nic się nie patrz.
Bo, bo, bym słyszał, bo bym słyszał, jak otwierają się drzwi.
Chowa się po prostu. Krótkie, krótkie, krótkie.
Wiem.
Spokojnie, spokojnie, na czas, na czas. Poczekaj tam chwilę. Chodź.
Wiedział.
Sprawdził.
Akurat musiał w to miejsce.
Drugi też to jest.
Ma mało, ma mało. Dobra, bierzemy Galila jego.
Ja mam kałacha.
O, spoko.
Nice.
Idealnie. Pomóż, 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 dobrze, brawo.
Nie wiem, gdzie jest drugi, cholera jasna na dole.
Nie, ja nie, ja już nie chcę żadnych mołotowów, nic. Nic. Masz go.
Giniesz.
Drugi tam też jest?
Nie, okno.
Leży.
Ciekawe, czy też mu zadałem z tego okna.
Żadnych. Żadnych mołotowów, kurde, nie daję, już mam.
Dostał trzydzieści w jednym.
Iście. Okno. Patrz z jednej strony. Leży.
<laughs> O. Ale zaraz ci dam heada znowu.
Co za coś.
X D.
Stópka.
<laughs> Piękna zabawa.
No.
Jesteśmy na prowadzeniu. Nie powiedziałem tego. Jeszcze jeden.
Brawo.
Obiłeś go?
Tak, chyba tak.
Nic nie widzę. Nic nie widzę. Nice.
Wykończony.
Już tego nie przegraliśmy.
No i bardzo dobrze. Tak powinno być do końca.
To jest najważniejsza informacja dzisiejszego dnia.
Tylko
Widzowie, chcecie wygrane? Zostawcie teraz łapkę w górę. Będzie wygrana. <laughs> Musi być. Nie ma innej opcji. Chyba długie, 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 długie.
Krótkie. Kurde! Skaucik. Tutaj scout jest. Nice. Good job.
Wykończeni po mistrzowsku.
Wykończenie. Piękny.
Najwyższe średnie obrażenie na rundę dziewięćdziesiąt pięć.
Brawo. Ja jeszcze się chwali.
Dostanę coś za to?
Jeszcze nic za to nie dostaję za czternaście kili, a ten dostaje jakąś tajgę za sześć kili zaledwie. Nie, no Gaben, o Gaben, obrażam się na ciebie na stałe.
Taiga.
Eee, odinstalowuję tą grę. <laughs>
Piękny skin Taiga.
Także zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. I widzimy się w następnym odcinku. Siema.
No i cześć.